Witam serdecznie. Zapraszam na szkolenie Wykorzystanie coachingu w pracy menedżera. Program będzie oparty na treści i wiedzy zawartej w moim podręczniku Coaching i Mentoring w praktyce. Znajdziesz na tym szkoleniu narzędzia, które jako menadżer, szef, kierownik możesz używać i wykorzystywać w swojej codziennej pracy. Będziemy mówili też o postawie, nowoczesnej postawie edukacyjnej, dzięki której jako menadżer używający technik i narzędzi coachingowych możesz lepiej, skuteczniej kontaktować się z ludźmi, rozumieć coś, co nazywamy procesem grupowym, czyli coś, co się wydarza często między wierszami. Możesz też wreszcie zarządzać troszkę innymi metodami, jak takie klasyczne zarządzanie. Coraz częściej mówimy, stare metody edukacyjne, stare metody zarządzania wyczerpały swoje możliwości. W związku z tym potrzebujesz być coachem, czyli trenerem swoich ludzi, bardziej niż zarządcą, kierownikiem, osobą kontrolującą. Jak uzyskać taki stan, jak wykorzystywać nowoczesne narzędzia edukacji, wpływu, budowania procesu grupowego, o tym dowiesz się na moim szkoleniu. Serdecznie zapraszam.